Witajcie w następnej ale degustacji. <clears throat> Tym razem piwo z Home Bargains, Off Axis i dużo mówiący tytuł, nazwa Don't Leave Me Stout in the Cold Winter Stout. Off Axis Brew Corporation, 5% alkoholu. Jak zwykle dla tej marki, bo to jest tylko marka, to nie jest browar. Ciekawa etykieta. I co oni tu piszą? Świąteczne życzenia z odległych granic galaktyki. Poprzez drogę mleczną i burzę bogatych deserów z wielką ilością przypraw i wanilii i waniliowych chmur przychodzi satysfakcjonujący zimowy rozgrzewacz, winter warmer, by pomóc Ci w pokonaniu cudów kraftowego uniwersum w komforcie Twojego fotela. No, takie nic nieznaczące, ale najwyraźniej miało to być piwo świąteczne, z tym, że na święta go nie było w moim Home Bargain. Dopiero teraz się pokazało. No, spóźnienie dosyć duże. Składniki: woda, słód jęczmienny, owies, pszenica, laktoza, chmiele, drożdże, wanilia, cynamon, gałka muszkatołowa, anyżek i goździki. Może być ciekawie. Fajne przyprawy. <clears throat> Przejdźmy do piwa. Ciemnobrązowe, nieprzejrzyste, brak piany. Przy nalewaniu tworzy się beżowa piana, ale momentalnie znika. Teraz to nawet jednego bąbelka to nie zostało, nic. <clears throat> Aromat jest Taki bardzo niewielki. Jest trochę paloności, trochę takiej coli, lekka cierpkość, minimalna słodycz i taka właśnie kola. No bym pomyślał, że gdzieś te przyprawy też będą aromatyczne. No ale nie tu. Dobra, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie? <clears throat> No takie średnie ciało bym powiedział. Nie ma zbyt dużo słodyczy. Są takie kwaskowe przebłyski. Paloność, czekolada. Nawet przyjemna, ciemna czekolada na finiszu. Dobrze się to pije. Nawet jakieś takie bardzo podobne do popiołu wrażenia są. Natomiast tych przypraw brak. Może w tej chwili leciutkie jakieś palenie w przełyku. Może to właśnie cynamon, anyżek i gałka muszkatołowa <clears throat> i goździki? No nie. Zdecydowanie nie. Coś tam pali, ale po prostu nie czuć tych smaków. No, to są dosyć mocne przyprawy. Powinno je było być czuć w smaku, w aromacie, a tu gdzieś coś piecze w przełyku tylko. I to tak niewyraźnie w dodatku. Także z tym się nie popisali. Ogólnie, jeżeli by nie napisali nic i był to zwykły stout, bez żadnych dodatków, to on by przeszedł. To on by przeszedł. Jakąś ta czekolada jest, paloność. Fajnie się go pije. No ale no niestety przypraw poskąpili. Nie czuć ich. Nie to, że są bardzo delikatne. Nie czuć ich wcale.
Co oczywiście jest nieco frustrujące. No, może ja nie czuję. Jeżeli mieliście styczność z tym piwem, oczywiście piszcie w komentarzach, czy wy wyczuliście przyprawy, bo ja nie. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się piwo, samo w sobie jest ok. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No oczywiście prześlijcie to wideo swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.